W sobotnie popołudnie przed marketem Tesco w Głogowie królowała zumba. Kilkadziesiąt osób żywiołowym tańcem zachęcało do wsparcia akcji Szlachetna Paczka. Udział w zabawie mógł wziąć każdy.
Agnieszka Dyk, lider projektu Szlachetna Paczka w powiecie głogowskim. Pełna energia, pełny entuzjazm, a to wszystko dzięki Szlachetnej Paczce i na rzecz Szlachetnej Paczki. Mamy za zadanie zebranie jak największej ilości darczyńców na to, aby każda rodzina, która zostanie włączona do naszego projektu Szlachetnej Paczki, nie została bez pomocy. A w związku z tym, że wiem, jaki był wymiar w zeszłym roku pomocy w Szlachetnej Paczce, wiem, że nie zawiedziecie nas, drodzy darczyńcy, i każda rodzina włączona do projektu dostanie paczkę na święta.
Katarzyna Jaskulska-Pitoń, Akademii Ruchu w Głogowie. Zumba jest to połączenie tańca i fitnessu. Ma sprawiać dużo radości, dużo zabawy, duży fan. Panie, które przychodzą do nas, odczuwają ogromną potrzebę takiego szaleństwa, wyzbycia się stresu. Wychodzą pełne energii, zapału. Ta zumba, która się pojawiła w Głogowie już od kilku lat zresztą, wprowadza bardzo radosny stan w całym Głogowie.
No i to właśnie dzisiaj widać.
To widać, to widać, dopisała frekwencja, wszyscy się świetnie bawią, więc mam nadzieję, że więcej takich akcji będzie.
Szlachetna Paczka wystartowała w powiecie głogowskim po raz drugi. W jej ramach każdy może zostać darczyńcą i wesprzeć konkretne osoby w ich konkretnych potrzebach. Lista rodzin, którym będzie można pomóc, pojawi się w internecie pod koniec listopada. Potem do akcji wkroczą darczyńcy. Finał, czyli przekazanie paczek, zaplanowano na dni dwunastego i trzynastego grudnia.